Renault Megane kojarzą prawie wszyscy, ale nie wiem, czy wiedzieliście, skąd wzięła się ta nazwa. Otóż pochodzi ona z niezwykle interesującego prototypu, o którym wam dzisiaj opowiem. Zapraszam do oglądania.
Let's go!
Zacznijmy może od tego, że nadwozie tego samochodu jest pierwszym projektem Patryka Lequementa stworzonym dla Renault. Moim zdaniem wyszło to niesamowicie dobrze. Nawet 30 lat później nie czuć, że jest to przeżytek techniki. Drzwi w tym wozie odsuwają się, zapewniając ogrom miejsca. Wykończenie wnętrza wykonano z materiałów wysokiej jakości. Nie zapominajmy tu też o rozbudowanej desce rozdzielczej. Pojazd ma też wiele dodatkowych funkcji, takich jak odsuwana tylna szyba czy wysuwana półka bagażnika. Ciekawy jest tutaj też system rozrywkowy. Bajery bajerami, ale co znajduje się pod maską? Otóż siedzi tam 3-litrowe V6 Twin Turbo. Do tego mnóstwo systemów ułatwiających jazdę. Czyli bardzo podobnie jak w modelu Safran. Cóż, samochód ten zrobił na mnie wielkie wrażenie. Nie tylko jako prototyp, ale też dopracowana konstrukcja, którą w pewien sposób udało się wcielić do produkcji seryjnej.